Chyba jest dobrze, wam powiem. Nie no, pięknie. A już miałem mówić, że nic ciekawego nie wyjdzie. Co tu mamy? Muszę się przyjrzeć, bo jest bardzo mały. Siemanko moi drodzy, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Godzina siódma trzydzieści. Mamy już listopad. Wcześnie rano. Rzeźko. Idealnie na poszukiwania. Sucho dość. To dobrze, bo o tej porze roku pola to lubią być tak zalane, że po prostu tragedia. A jak jest sucho, to fajnie będzie się w miarę szukało. Nie sucho, sucho wiecie jak w lecie, tylko sucho jak na jesień. I cóż, dokąd się wybieram? Hrabstwo Northamptonshire. Szukam kluczy. E, hrabstwo Northamptonshire. Znalazłem tam już kilka ciekawych rzeczy, a więc mam nadzieję, że dzisiaj też wpadnie jakiś hamerek lub rzymek. Jest szansa na to. Oczywiście ja was zapraszam do oglądania. Te rzymskie materiały wam się podobają, jak wpada jakiś Rzym. Lubicie to oglądać, z czego zauważyłem. Także mam nadzieję, że dzisiaj coś ciekawego takiego wpadnie. Nie przedłużam po prostu już. Ruszamy w drogę. Jak ktoś ma ochotę dołączyć do tej mojej tułaczki z wykrywaczem, to tutaj macie subskrypcję. Szum będzie dzisiaj konkretny. Byliście kiedyś koło takiego? Ja pierwszy raz. No nie, w sumie byłem już kiedyś. Plan na dziś. Program czuły, szybki. Trochę go tam przestawię i myślę, że bo jest tak, jest jedno pole to. Mam nadzieję, że coś słyszycie oprócz tego śmigła. To było pole robione, ale wychodziły tutaj hamerki, rzymki i tak dalej, także jest szansa. Tam jest pole drugie, od którego zacznę. No popatrzymy, może coś się uda znaleźć. Także do pierwszego dołeczka już. Jestem już na polu, zacząłem jakąś chwilę temu i mam pierwszy ołowik. Taki. No, dobra, jaki ołów to być może dobrze świadczy o tym polu, zobaczymy. Zaraz po ołowiu. Kolejny sygnałek. Mam nadzieję, że moneta, widzicie ją tu. Jest zielona patynka. Jest moniaczek halfpenny. Jak zwykle zajazd zaklejony. Ale jest moneta. O, stateczek, bo widzę. Też pewnie coś tam widzicie. Halfpenny ze stateczkiem. Jestem na kolejnym polu. Tam to jakoś tak nie rokowało za dobrze. Jedna moneta, trochę ołowi. No po prostu nic. Pustynia. Tutaj mamy kawałek ołowiu. No i zaczynamy kręcić się tutaj. Może coś ciekawego tutaj wyjdzie.
Coś takiego tym razem. Coś starego być może. Ale nic mi to nie mówi ciekawego. No i na tym polu coś się ruszyło w końcu. Widzicie już to? Już widać malutki placzek. Chyba jest dobrze, wam powiem. Chyba jest tiny sreberko. Takie tyci. Zobaczcie, to jest. Dobra, nie trzemy za mocno. Wyciągam wodę. I zaraz będziemy tutaj kombinować, co tutaj ciekawego wyszło. Wow, jest hamerek na pewno, sto procent. Tylko musimy go wyczyścić i zobaczyć. Dobra, mam wodę, mam statyw. Czyścimy. Nie no, pięknie. A już miałem mówić, że nic ciekawego nie wyjdzie. Co tu mamy? Muszę się przyjrzeć, bo jest bardzo mały. Kurde, nie wiem. Widziałem gdzieś, ale pokażę wam zaraz na telefonie. Ale piękności. Wow. Dobre. Dobry strzał i zobaczcie, koło czego. Tutaj macie ładne przybliżenie. Jest to half penny. Henry szósty. Nie będę ściemniał, internetu mi pomogły tutaj na szybko. Moneta wybita w tysiąc czterysta dwudziestym drugim lub do tysiąc czterysta trzydziestego. Taka ciekawostka, Henry szósty był dwa razy królem. Właśnie od tysiąc czterysta dwudziestego drugiego do tysiąc czterysta sześćdziesiątego bodajże. I drugi raz później znowu po jakimś czasie tam. Ciekawostka taka. Także, no i z drugiej strony zaraz wam pokażę. W ogóle to jest chyba najmniejszy hamerek. Zlatuj. Najmniejszy hamerek, jakiego mam. Później na podsumowaniu porównam wam jeszcze. Oczywiście nie mogę go teraz wyostrzyć. No, najmniejszy hamerek, jakiego mam. Później go wam porównam z jakimś Edwardem Speniaczem, bo to jest half penny. No, jest malutki dość. Ale ładny. To się nazywa ten penny akurat. Po czym tak szybko doszedłem, bo go widziałem już nieraz na różnych stronach. Anulet Issue to chyba się nazywa, czy jakoś tak, jak dobrze mówię. No zobaczcie, facjatę piękne. Także hamerek z piętnastego wieku wpadł. Nieźle. Ja jestem zadowolony mega. Wiedziałem, że na tym polu wychodzą hamerki, także udało mi się też jednego wychodzić.
A cóż, no i to było na tyle o tym hamerku. Lecimy dalej. Może uda się coś jeszcze znaleźć ciekawego dzisiaj. Ale jestem koło wiatraka. I tym razem kotlecik, ale kopię, bo no nie ma tu za wiele sygnałów. Tak jak mówiłem, używam tego programu na samym, na samym początku filmu, co wam powiedziałem. No i próbujemy. To jest takie miejsce, no nie będzie tu za wiele wychodzić, ale jest szansa, że tak jak właśnie wcześniej, przed chwilą, wyskoczy jakiś ładny hamerek. W tym wypadku half penny, także super. No a kotleciki, no to nie wiem, na złom. Piękny ton, ale to niestety łuska. Piękny ton, ale no sami widzicie, co to. No i kolejna znajdka. Ja tu jestem głąb. Nawet sygnału nie umiem namierzyć. Tu kopię dołek, a to jest sygnał. Kolejny kolczek. Jakieś łuski. Inne pierdoły królują. No ale w tej okolicy to nie od dziś. Ale warto było się przejść po tym polu. Mój mały Henry. Szczęśliwy jestem, bo w końcu nie Edward. Także coś innego. No i jest piękne sreberko. Trafiłem na miejsce, gdzie wychodzą te sygnały jakieś. Tyle dobrze. Pomijając pierwsze pole. Tu mamy łuseczkę, także łuseczka wpadła tym razem. Chodzę po tym drugim polu. Miejsce już dość mocno przeszukane. Nie będzie szansy na za wiele tu. Ale cisnę na koniec pola. Mam ze sobą drona. Także jakieś małe latanko zrobimy, bo leży i tylko się kurzy. A powiem wam, zimno już jest. Tak jak na początek listopada, to już tak czuć tą pogodę. Trochę. No ale przelecimy się, zobaczymy jakieś widoczki tutaj, czy coś ciekawego w ogóle jest. I później jeszcze trochę poszukiwań i myślę, że do domu. Znaczy cztery godzinki krótko dzisiaj, ale no więcej nie mam czasu. Dobra, sprzęt rozłożony. Latać sobie tutaj mogę. Tak dla zainteresowanych to jest D J I Mini dwa. Stary sprzęt, ale jeszcze w miarę jary, także na moje potrzeby i na potrzeby takiego małego kanału to wystarczy. Ruszamy, zobaczymy, co się dzieje tutaj w okolicy.
Dobra, polatane. Nie za wiele. Idę już w stronę auta. Zobaczyłem, czy jeszcze coś wyjdzie, czy nie. A jak nie, to żegnam się z tą farmą. Fajna sprawa, że no wyszedł ten hamerek. Henry szósty, nie mam jeszcze takiego. A moja fryzura, pora na fryzjera. Może po kolejnym odcinku, nie wiem. Trzeba znaleźć na to czas. No, ale co chciałem mówić? No, Henry szósty nie mam takiego. Petarda jak dla mnie. Fajny strzał. Jedno sreberko. Wiedziałem, że na tym polu wychodzą hamerki i wychodziły też srebrne denary i tak dalej, trochę Rzymu. Także wychodziły ciekawe rzeczy. Pierwsze pole z dziś, no lipa totalna, nie? Za dużo tam nie wyszło. A tutaj doszukałem się jednak piękny mały hamerek. Nie jest on idealnie okrągły, tylko taki ma shape. Wiecie, ja, jajko bardziej, nie? Taki kształt. Także fajny, fajny, fajny half penny. Niezły strzał. No ale dobra, nie gadam za wiele. Idę do auta już. Może jeszcze coś uda się po drodze wychodzić, a jak nie, to już podsumowanie. Gdzieś tu mam kolejny sygnał. Wiecie, nie nagrywam tego wszystkiego, bo większość to są łuski i tak dalej. Miejsce już jest dobrze przeszukane, ale jest, co to jest? Kawałek ołowiu jakiś. No, mógł być token, ale jest strasznie spłaszczony, no nie wiem. Nie, token to raczej nie był. Jakiś kawałek ołowiu. No, miejsce jest strasznie przeszukane, ale jeszcze jakieś sygnały tu można dochodzić, także może jakiś drugi hamerek zaraz zobaczymy. Kuleczka z muszkietu tym razem. O ile to kuleczka, chociaż nie wiem. Nie no, spłaszczone. Oszukałbym was i samego siebie, ale nie widziałem jeszcze. Chociaż może. Nie, nie, raczej to nie było. Jakiś taki okrągły, półokrągły ołowiks. Ostatni sygnał na dziś. <laughs> Wystarczy tego dobrego. Lecisz do torby. A ja do auta. Pora na podsumowanie. Za wiele tego nie było, ale coś tam powpadało. Tu widzicie naboje, łuseczki, dupka, denar myśliwego tak zwany. No wiedziałem, że to miejsce jest przechodzone, ale coś jeszcze wpadło jednak. Macie różne ołowiksy w różnych postaciach. Pociski ołowiane, jakieś stopki ołowiu. Kawałek łyżki mi się znalazł. Tak myślę, że to jest kawałek łyżki. No tak by wyglądało. I jakieś tam blaszki. Dwie monetki, half penny i penny.
Penny z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego. No dwa razy George piąty. I tutaj half penny. Half penny bardziej zajechany. No i mój fancik wypadł. Zaraz mówiłem, że dla... Aha, tutaj jeszcze mam coś. Jakiś artefakcik, ale nie wiem co to. Może coś fajnego, może nie. Jak ktoś ma pomysł, to niech da znać w komentarzu. Tutaj właśnie half penny, tak jak już mówiłem, Henry szósty, tysiąc czterysta dwudziesty do tysiąc czterysta trzydziestego roku bita monetka. No piękności. Jest tak mała. Mówiłem, że pokażę wam tutaj Edwarda dla porównania. I tutaj jest Edek dla porównania. No to jest pół tej monety, nie? Jak widzicie, jedną na drugą nałożę. Mam jeszcze tutaj naszą polską dwójeczkę. Akurat zakrywa nam tą, tą dwójkę tutaj, nie? Cały środek monety. No taka mini, mini. Najmniejszy hammer, jakiego znalazłem. Są jeszcze mniejsze. Są jeszcze fartingi. Mniejsze od e, half penny, także. No i jeszcze, jeszcze mniejsze także. Jeszcze jest szansa trafić mniejszego. No ale jak na razie to najmniejsze, jakiego znalazłem. Także jak wam się podobało i ten, to wiecie co. Krótki taki odcinek, no ale nie za wiele tam wychodziło. trzy godziny, cztery myślę, że spędziłem. cztery z nagrywaniem, z lataniem dronem. I takie efekty. Jest hamerek. W tym roku już mogę być zadowolony. Trochę ich nawpadało. Także no, to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.